Badach zrobił coś niespodziewanego w środku nocy przed świętami. Jego żona odczuła skutki. W rodzinie Kuby Badacha popularny muzyk podzielił się ciekawymi historiami o tym, jak przygotowuje się do nadchodzącego okresu świątecznego, zwłaszcza w obliczu zbliżających się dni uroczystości. W rozmowie opublikowanej na łamach Super Expressu Badach ujawnił mało znany aspekt swojej osobowości, a mianowicie pasję do sprzątania, coś, czego wielu mogłoby się nie spodziewać po muzyku zajętym koncertami i napiętym grafikiem. Mimo że jest muzykiem prowadzącym intensywne życie, Badach przyznał, że sprzątanie to nie tylko zwykły obowiązek domowy, ale także istotny element pomagający mu się zrelaksować i wyciszyć umysł po stresujących godzinach pracy. Wyznał: sprzątam przed robotą, w trakcie roboty i po robocie. Jestem czyściochą. Powinienem otworzyć firmę sprzątającą. To mnie relaksuje. Pokazuje to, że dla Badacha sprzątanie nie jest ciężką czy uciążliwą pracą, lecz w rzeczywistości przynosi mu poczucie przyjemności i komfortu psychicznego, działając niczym terapia kojąca napięcia zawodowe i codzienne. Muzyk opowiedział dalej, że niedawno przechodził przez bardzo stresujący okres w swoim życiu. Pewnej późnej nocy, wracając do domu o pierwszej trzydzieści nad ranem, poczuł potrzebę zrobienia czegoś prostego, co przyniosłoby mu spokój i poprawiło nastrój. Mówię do żony, słuchaj, muszę zacząć robić coś normalnego w życiu. Idę prasować. Prasowałem przez czterdzieści pięć minut. Wtedy mój mózg odpoczął, wspomina. Jest to jasny dowód na to, że dla Badacha drobne prace domowe, takie jak prasowanie, mogą być doskonałym sposobem na chwilowe zapomnienie o stresie i odzyskanie życiowej równowagi. Być może, gdyby nie był muzykiem, Badach zostałby profesjonalnym pracownikiem firmy sprzątającej, ponieważ zajęcie to daje mu poczucie odprężenia i komfortu psychicznego, którego nie każdy potrafi dostrzec. Sprzątanie nie tylko pomaga mu utrzymać czystą i uporządkowaną przestrzeń życiową, ale jest także sposobem na ponowne nawiązanie kontaktu z samym sobą, chroniąc umysł przed chaosem wywołanym troskami zawodowymi. Odzwierciedla to również mało znany aspekt życia celebrytów. Oni także mają bardzo zwyczajne hobby i nawyki, które pomagają im zachować spokój w najbardziej stresujących momentach. Jest to także wyraźna różnica w sposobie, w jaki poszczególne osoby radzą sobie ze stresem.
Podczas gdy wielu wybiera rozrywkę, taką jak podróże w celu zmiany otoczenia czy zakupy, by rozładować napięcie, Badach wybiera zupełnie inną metodę – sprzątanie. Dla niego proste, ale powtarzalne czynności, takie jak wycieranie kurzy, zamiatanie czy prasowanie, są skuteczną terapią kojącą umysł. Sprzątanie nie tylko porządkuje przestrzeń wokół niego, ale jest też sposobem na ucieczkę od natłoku myśli i odnalezienie wewnętrznego spokoju. Jak widać, każdy ma swój własny sposób na radzenie sobie ze stresem, a dla Badacha sprzątanie to nie tylko obowiązek, ale ważna część regeneracji energii, przynosząca poczucie komfortu i relaksu. Jest to wybór nietypowy, ale niezwykle skuteczny, gdyż pomaga mu nie tylko zregenerować siły fizyczne, ale jest również metodą na osiągnięcie spokoju ducha po wyczerpującej pracy. Obok pracy rodzina Badachów przywiązuje dużą wagę do podtrzymywania świątecznych tradycji. Jednym z ich szczególnych zwyczajów jest spędzanie świąt wraz z rodziną Kwaśniewskich w Szwajcarii, kraju, który Kwaśniewscy uwielbiają i regularnie odwiedzają. Ostatnio córka państwa Kwaśniewskich wystąpiła w podcaście Marzeny Rogalskiej, gdzie podzieliła się ciekawymi opowieściami o rodzinnych wakacjach. Mamy taką tradycję w rodzinie, ponieważ moja ciocia mieszka tam na stałe. Zimowa atmosfera tam to najpiękniejsze święta, wyznała. To właśnie cicha, bajkowa, zimowa aura oraz spokojna przestrzeń Szwajcarii stworzyły idealne miejsce, w którym rodziny Badachów i Kwaśniewskich czują się ze sobą blisko związani, kochani i szczęśliwi podczas każdego okresu świątecznego. Te chwile stały się nieodłączną częścią wspomnień i tradycji obu rodzin. Ola Kwaśniewska opowiedziała również o szczególnej atmosferze, jaką jej rodzina tworzy podczas Bożego Narodzenia. W Wigilię w lesie jest szopka, żywa szopka i chór śpiewający kolędy. Są pierniczki, wszystko jest za darmo. To naprawdę wzruszające wydarzenie i bardzo je kocham, wspominała. Każdej Wigilii rodzina stara się stworzyć ciepłą i intymną atmosferę, nie tylko po to, by celebrować narodziny Chrystusa, ale także po to, by wszyscy mogli wspólnie dzielić się radością i szczęściem w świątecznym nastroju. Tradycja ta kończy się spacerem z psami w mroźną noc, co tworzy wspaniałą przestrzeń dla członków rodziny do zacieśniania więzi, dzielenia się historiami i budowania niezapomnianych wspomnień.
Te proste, ale pełne znaczenia momenty są powodem, dla którego święta rodzin Badachów i Kwaśniewskich mają wyjątkową wartość. Jest to bliskość rodzinna, spokój, ciepło oraz wspaniała atmosfera, którą każdy zapamięta na zawsze. Poprzez wyznania Kuby Badacha i rodziny Kwaśniewskich możemy dostrzec zupełnie inny obraz artysty, nie tylko przez pryzmat występów, ale także przez pryzmat zwyczajnych, lecz pełnych znaczenia chwil w życiu rodzinnym. Bliskość, tradycja i miłość podczas każdych świąt są nieodzownymi elementami życia każdego człowieka, zwłaszcza gdy chwile spokoju i relaksu stają się kluczem do przezwyciężenia wszelkiego stresu.